Witam wszystkich. Dzisiejszy filmik dedykuję osobom, które już podjęły decyzję o kupnie kotła zgazowującego drewno, ale mają dylemat, czy dopłacać do automatyki sterującej dopływem powietrza pierwotnego i wtórnego do takiego kotła, czy chcą robić to ręcznie. W skład takiej automatyki wchodzi serwonapęd i sonda lambda. Także nie ma tego wiele, no ale koszty jakieś tam są. Słyszałem, że tam 2-3 tysiące. Szczerze mówiąc się nie pytałem. Ja kupiłem kocioł od razu z takim wyposażeniem. Nie za bardzo zastanawiałem się nad tym, żeby kupować bez takich urządzeń. Na początku jeszcze dla osób niewtajemniczonych w kotłach takich istnieje taki problem właściwego dopasowania dopływu powietrza pierwotnego, wtórnego i osuszającego. I o co w tym chodzi tak pokrótce, bo proces zgazowania to polecam doczytać na internecie, będzie szybciej, a ja nie będę tutaj się silił, żeby jakiś wykład robić. Krótko mówiąc, jeżeli mamy drewno dobrej jakości, to znaczy suche, twarde, bądź też jest to drobny opał, jakieś suche trociny, zrębki, pellet czy też brykiet drobniejszy, to potrzebujemy większego dopływu powietrza wtórnego spalania, czyli kiedy już ten gaz drzewny się pali, ale jeżeli opał jest gorszy, czyli miękki, duże kawały, wilgotne, wtedy potrzebujemy powietrza pierwotnego, większej ilości, żeby ten opał mógł się rozpalić i wytworzyć na tyle dużą temperaturę, żeby w komorze załadowczej nastąpił proces zgazowywania drewna. Oczywiste jest też to, że jeżeli ładujemy drewno do takiego kotła, to ja nie wierzę, że ktoś ma równiutki opał, taki sam, równo pocięty i ten dopływ powietrza jest, potrzeba dopływu powietrza jest jednakowa. Zawsze wrzucam, bynajmniej ja mówię o sobie, ale pewnie każdy tak ma, różne kawałki, nawet różnych gatunków drzew. Nieraz wrzucę brykiet z drewnem, trochę trocin wsypę pomiędzy to, więc dopływ powietrza jest zmieniany w sposób płynny podczas całego procesu palenia. Więc jeśli ktoś kupi taki kocioł bez automatyki, to ja nie wyobrażam sobie, żeby stał w kotłowni i ciągle zmieniał dopływ powietrza. Jest to raczej absurdalne i niemożliwe do wykonania.
Jeżeli chodzi o zyski zastosowania sondy lambda i serwonapędu, to szczerze mówiąc też nie powiem, czy są znaczne oszczędności w opale, no bo musiałbym mieć dwa takie kotły i faktycznie to sprawdzić. Na pewno producent tam wskazuje skutki uboczne złego dostosowania dopływu powietrza, jeżeli robimy to ręcznie. No a jeżeli mamy automatykę, no to po prostu o tym zapominamy i to wszystko. Na pewno jeżeli chodzi o sondę lambda, to jeszcze tak wstępem powiem, że do każdego pieca powinna być sonda lambda obowiązkowa, a już serwonapęd nie, żebyśmy widzieli, ile tlenu resztkowego w spalinach podczas palenia powstaje, co jest głównym wyznacznikiem decyzji o zmianie dopływu powietrza. Czyli taka sonda lambda będzie nam wskazywała, czy jest potrzeba zmieniać dopływ powietrza, czy nie, i wtedy miałoby to sens. A rezygnacja całkowicie z wyposażenia dodatkowego, czyli tej sondy lambda i serwonapędu, uważam, że jest bez sensu. Ale zaznaczam, jest to moje zdanie, każdy ma swoje i każdy ma pewnie rację. Teraz pokażę dopływ tych różnych dróg powietrza do kotła. U mnie jest to kocioł BlazeHarmony model Practic. Troszeczkę kocioł rozebrałem, żebyśmy mogli lepiej zobaczyć to, żebym mógł Wam prościej, w sposób prostszy, obrazowy pokazać. Będzie to jasne i klarowne. Na początek przód pieca omówimy. Troszeczkę tam głębiej omawiałem na poprzednim filmiku, zachęcam do obejrzenia. Przedni panel pieca ściągnąłem. Tutaj mamy magistralę powietrza i trzy pozycje, trzecia, pierwsza, druga. W instrukcji do pieca jest to dokładnie opisane, że trzecie, pierwsze bądź drugie ustawienie odpowiada odpowiednio danemu gatunkowi drewna, rodzajowi, czyli wilgotne bądź suche, twarde, miękkie, zwykłe. To także polecam się zastanowić, jak to jest z tym opałem, czy mamy jednorodny, czy raczej zmieszany. Jeżeli chodzi o sondę lambda i serwonapęd, to jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, że to nie jest tak, że powietrza potrzebujemy na osobnej pozycji trzeciej, pierwszej lub drugiej w taki sposób skokowy, bo one się tak nie zmieniają, tylko ta przepustnica wędruje w sposób płynny pomiędzy tymi pozycjami. I tutaj Wam pokażę, tu jest właśnie ta przesłona i tu mamy okienko dopływu powietrza pierwotnego Tu jest okienko dopływu powietrza osuszającego, a tutaj nie widzimy go teraz, bo ta przepustnica przysłania, jest okienko dopływu powietrza wtórnego spalania. Przepustnica też jest w taki sposób specyficzny wycięta, czyli tutaj widzimy w tej blaszce jest dziurka, więc jeżeli przepustnica w sposób płynny, zaznaczam, przesuwa się w prawo, to ta szczelina powoduje minimalny dopływ powietrza wtórnego i jednocześnie dopływ powietrza pierwotnego, osuszającego. Dalej już nie będę polemizował, jak to przebiega, po prostu przebiega to w sposób płynny. W dalszej części filmiku Wam to pokażę. W komorze załadowczej mamy otwory u samej góry. Tutaj palcem Wam pokażę. Kilka ich jest i tylko tutaj na przednim panelu. Jest to dopływ powietrza osuszającego. Podczas palenia to powietrze wędruje nad opałem, który jest nieraz właśnie wilgotny, jest po prostu potrzeba go osuszenia. To powietrze wędruje przez cały opał w dół, osusza go. Jednocześnie dopływ powietrza pierwotnego. Tutaj też Wam pokażę palcem. Tutaj są takie otwory. I tutaj też dookoła po prostu tej ścianki, tych ścianek w komorze jest to powietrze pierwotne. A tutaj wyjąłem jedną część ceramiki, żeby Wam pokazać, gdzie jest dopływ powietrza już wtórnego do spalania gazu drzewnego. On normalnie w dyszy palnika tutaj wypływa, to powietrze, a do komory wpływa tymi otworami w tej blasze. I to powietrze spływa w dół aż do dyszy palnika i tam się spala gaz drzewny. Także tutaj tą komorką, której nie widać, tą przepustnicą powietrze wtórne, tymi otworami do dyszy palnika. A jeżeli chodzi o ceramikę, to też wyjąłem, żebyście widzieli dokładnie, jak to wygląda. Ta część ceramiki, która tutaj jest taka ładna, nieokopcona, to ona przylega do ściany kotła i tak jak Wam przed chwilą pokazywałem, otwory w tej blasze są mniej więcej tutaj na tej wysokości. I tutaj widzimy, że w tej ceramice jest zagłębienie, więc tylko ta część przylega do blachy, a powietrze tutaj tym zagłębieniem wędruje i tutaj spływa do dyszy palnika. Tutaj mamy dyszę palnika. Teraz przełożymy na stronę prawą, nie lewą, tak żebyście widzieli, bo to też nie każdy ma wyobraźnię taką, żeby to w sposób obrazowy pokazać. Tak to jest ułożone w piecu. Tak jak teraz.
I tutaj mamy te otwory, o których kiedyś mówiłem, ale tego nie pokazałem, nie pomyślałem o tym. Dzisiaj nadrabiam to, żebyście widzieli. Jeszcze raz do porównania. Komora. Myślę, że jest jasne i klarowne. Wiecie, o co chodzi. Teraz postaram się rozpalić w kotle i pokażę Wam, oczywiście nie będę całego procesu palenia, całego jednego załadunku pokazywał, tylko sam początek, jak ten dopływ powietrza się zmienia, w jaki sposób wymuszę od razu na początku palenia zmianę położenia przepustnicy, czyli taki maksymalnie mieszany opał wrzucę. Najpierw drobnych trochę patyków, bo komora jest pusta. Musiałem ją oczyścić, żeby Wam pokazać, jak wygląda dopływ powietrza. Także trochę patyków suchych wrzucę drobnych, zasypę to trochę peletem, wrzucę brykietu, drewna miękkiego, twardego, tak maksymalnie wymieszam. Także na początku będzie powietrze wtórne potrzebne w większości, a później myślę, że będzie potrzebne troszeczkę inne, także ta przepustnica będzie wędrowała, zobaczycie, jak to wygląda. Także spotkamy się za chwilkę. Na razie rozpalam w piecu. Na samym starcie od razu widzimy, jaka jest ilość tlenu resztkowego w spalinach. Po prawej stronie ekranu mamy 18,2%, tak nam sonda lambda wskazuje. W tym momencie przepustnica jest po lewej stronie. Jak widzimy, klapki się otwarły, podciśnienie wytworzone, więc zaciąga powietrze pierwotne i osuszające, tak jak mówiłem. Jak się troszeczkę rozpali, no to załaduję piec do pełna. Na chwilę się wyłączę i wracamy za chwilkę. Tak jak mówiłem, dołożyłem do pieca, dołożyłem na sam spód brykietu i peletu i takiego drewna twardego, trochę dęba, a dalej trochę osiki, trochę sosny i takie większe kawałki. I spójrzcie, jak szybko poziom tlenu resztkowego w spalinach spada. W piecu już się troszeczkę rozpaliło, temperatura spalin też dosyć szybko rośnie, to widzicie. I spójrzcie, jak wskazanie szybko maleje. W ustawieniach jest poziom tlenu resztkowego ustawiona na 8%. Szczerze mówiąc, nie wiem, skąd akurat taka wartość jest ustawiona, a nie inna. Nie powiem, czy to jest słuszna ilość, czy nie. W każdym razie koło tej wartości zawsze sterownik tak steruje, reguluje przepustnicę powietrza, że zawsze poziom tlenu resztkowego w spalinach w okolicach 8% jest. Teraz mamy ciągle jeszcze dużą ilość tlenu, więc tak jak mówiłem, jeżeli mamy dużą ilość tlenu, potrzeba nam powietrza pierwotnego i osuszającego, co widzimy na załączonym obrazku. Maksymalnie otwarta przepustnica powietrza pierwotnego i osuszającego. No opał mamy w tej chwili świeżo włożony, więc zimny, pewnie trochę wilgotny.
Jak najbardziej, ale jednocześnie widzimy, jak szybko ilość tlenu resztkowego spada, a spada dlatego, no, że tam troszeczkę drewna było na spodzie, a reszta był dobrej jakości, twardy i suchy opał. Więc za chwilkę zobaczymy, jak ta przepustnica będzie wędrować. Oczywiście, jeżeli mamy ustawione 8% jako tlen resztkowy zadany, no to musi poniżej tego spaść, żeby przepustnica się ruszała, żeby powędrowała w inne położenie. W wizjerze widzimy, że już się fajnie pali. Dosłownie nie wiem, ile to było. Minutkę, dwie minutki temu, jak rozpaliłem. Piec był pusty, bez węgla, bez niczego. Rozpala się bajka. 10,7. Za chwilkę wrócimy, żeby nie przedłużać filmiku, jak poziom tlenu spadnie, ale widzicie też na sterowniku, która jest godzina, to będziecie widzieć, jak długo to trwało. Wracamy ponownie. Odczekałem troszeczkę więcej, żeby piec przeszedł w tryb praca, czyli temperatura spalin powyżej 100 stopni. Widzimy poziom tlenu resztkowego obecnego 5,2%, zadany 8%. Spójrzmy, co tu się dzieje z serwonapędem. Jak widzimy, się przesuwa. Tak jak to wcześniej też mówiłem, żeby udostępnić dla spalania, dla kotła powietrze wtórne jednocześnie. Odcinamy powietrze dosuszające. Widzimy tylko małą szczelinkę. Powietrze pierwotne jednocześnie ciągle pełną parą otwarte, a powietrze wtórne tylko tą szczelinką delikatnie. No, producent tak skonstruował tą przesłonę, widocznie na podstawie prób, błędów, testów, obliczeń, nie wiem czego. Uznał, że tak będzie efektywnie i dobrze dozować powietrze. Zdjąłem ten panel przedni, bo gdyby był założony, to nie za wiele byście widzieli. No, tylko musiałem zasymulować położenie klapy zamykającej. Tam doczepiłem taką małą blaszkę, żeby kocioł wiedział, że klapa jest zamknięta. Trochę go oszukałem. Jak widzimy, przesłona już stanęła w jednym miejscu. W wizjerze widzimy, pali się elegancko. Poziom tlenu resztkowego 5,5%, czyli było 5,4, nawet mniej przez chwilę chyba. Jak widzimy, zmiana położenia przepustnicy delikatnie już zaczęła wpływać na zmianę poziomu tlenu resztkowego w spalinach. No i wracając do tego dylematu, czy warto kupować sondę lambda, czy nie. No według mnie, nie chciałbym nikogo tam za bardzo <clears throat> obrażać, ale postawię dobrą flaszkę osobie, która na podstawie tego, jak wygląda płomień w kotle, w wizjerze, bądź też dymu unoszącego się z komina na początku, który jest, potrafi dostosować, jakie powietrze pierwotne, wtórne, jaki stosunek tego powietrza zapewnić dla kotła. Jeżeli mamy chociaż zamontowaną sondę lambda lub jakiś inny tego typu czujnik, który nam wskaże poziom ilości tlenu resztkowego, jesteśmy w stanie oszacować, zmieniać po prostu metodą prób i błędów to powietrze, ten stosunek powietrza pierwotnego do wtórnego, jak to ma być. Tym bardziej, że wiemy, co do kotła wrzuciliśmy. Ja, tak jak mówiłem, na potrzeby testu wrzuciłem opał dobry, drobny i suchy na spód, żeby Wam od razu na początku palenia pokazać, jak ta zmiana przepustnicy wygląda, jak to szybko się zmienia podczas palenia. Jak widzimy, 12:48 teraz skoczyła. Przepustnica jeszcze w międzyczasie tego, jak teraz nagrywam, przesunęła się w prawo, nie wiem, czy to widzicie. Dopływ powietrza osuszającego zamknął się całkowicie. Powietrze pierwotne otwarte całkowicie, pełny dopływ. Tutaj mamy nadal tylko szczelinkę powietrza wtórnego. Sterownik, krótko mówiąc, czeka na to, jak proces spalenia będzie się zmieniał. Jak widzimy, tlen resztkowy rośnie, czyli zbliża się do zadanych 8%. Sterownik na podstawie tego, co będzie się działo dalej, jak się dobrze już rozpali w piecu, na bieżąco koryguje potrzeby dopływu powietrza. Nie trwa to długo, raptem parę minut. W normalnym przypadku, gdy mamy sondę lambda, serwonapęd, rozpalamy w piecu, wychodzimy, zapominamy. W innym przypadku, jeśli komuś bardzo zależy, żeby dostosować to powietrze takie, jak być powinno, no musiałby przy tym piecu stać ciągle i czuwać. No ja nie wyobrażam sobie tego, no ale jeśli ktoś sobie wyobraża, no to niech zrezygnuje z automatyki. Nie wiem, czy to słuszne. 6,9. Za chwilkę jeszcze wrócimy, zobaczymy, czy wzrośnie powyżej 8%. Co dalej tutaj sterownik zrobi z tym dopływem powietrza? Na razie przepustnica stoi w jednym miejscu. Czeka, krótko mówiąc, na zmianę tlenu resztkowego, czy doreguluje do tych 8%, czy przereguluje, czy będzie trzeba zmieniać dopływ powietrza. Za chwilkę wracamy, jeszcze zobaczymy, co się będzie dziać. Wracamy ponownie. 12:50, 7,4% tlenu resztkowego, 7,5. Przez ten czas, minutki dwóch, jak się wyłączyłem, zauważyłem, że serwonapęd przesuwa przesłonę dosłownie po milimetrze w lewo z powrotem do poprzedniego ustawienia, czyli Z powrotem dopływ powietrza osuszającego się zwiększa. Opał, jak mówiłem, był mieszany, ale też zauważmy, że poziom tlenu resztkowego dynamicznie wzrastał z niskiego ustawienia, gdzie tam był w okolicach 5,5% i zbliża się do 8% dosyć szybko, więc sterownik uprzedza te zmiany i wraca do poprzedniego ustawienia, żeby zwiększyć ilość tlenu resztkowego, żeby doregulować do tych 8%, krótko mówiąc, które jest takim wyznacznikiem, które jest zadane i do tego wskazania dążymy. Jak widzimy, tutaj jeszcze troszeczkę ta przesłona się przesunęła. O, w tym momencie jeszcze coś się zadziało. I tak podczas palenia, ile byśmy nie siedzieli, jakbym tu siedział te kilka godzin, co się będzie palić, tak ta przesłona ciągle będzie wędrowała, tym bardziej, że opał wrzuciłem całkowicie mieszany. Mamy 7,9%, czyli już jesteśmy na wartości zadanej. 8%, 12:52. Tam zobaczycie na filmiku, już nie pamiętam, o której zacząłem nagrywać, jak szybko się to zmieniło, jak szybko jest dynamika wzrostu lub malenia tego tlenu resztkowego w początkowej fazie palenia, ale również podczas palenia dalszego, kiedy opał jest różnej frakcji, różnej jakości, różnej wilgotności. Podczas całego palenia się to zmienia. Tak jak mówiłem, czy to oszczędności opału są, czy znaczne, czy nieznaczne, ciężko mi powiedzieć, aczkolwiek jeżeli sama świadomość użytkownika jest wysoka i chce on zapewnić optymalne spalanie, jak najczystsze i lepsze dla kotła i dla środowiska, jak ktoś jest bardzo, bardzo eko, no to jednak daje to do myślenia, że warto tą automatykę zakupić, tym bardziej, że kocioł, no trzeba sobie powiedzieć szczerze, że jest koszmarnie drogi, są też tańsze innych firm, aczkolwiek zawsze ten problem dozowania powietrza pierwotnego, wtórnego istnieje, więc jeśli jest automatyka, niechby to kosztowało 1000, 2 czy 3, nie kupuje się tego na miesiąc, dwa czy też rok. Wydaje mi się, że warto zakupić. Jak widzimy, tlen resztkowy 8%, no i stanął gdzieś, nie chce ruszyć ani w górę, ani w dół. Sterownik bardzo szybko sobie poradził z regulacją dopływu powietrza do kotła. Myślę, że ręcznie raczej ciężko by było osiągnąć to w tak krótkim czasie z taką skutecznością. Nadal zwracam uwagę, ciągły dopływ powietrza pierwotnego, bo mamy dużą ilość opału jeszcze nierozpalonego.
Powietrze wtórne, mała ilość, bo tak jak mówiłem, jeszcze opał jest zimny w komorze załadowczej. I jeszcze osuszające też troszeczkę uchylone. Nie jest to w sposób skokowy, tak jak zwróciłem uwagę. Jeżeli opał już będzie dobrze rozgrzany i zacznie się zgazowanie na całego, że tak powiem, wtedy przesłona powędruje w prawo i tutaj to okienko powietrza wtórnego zostanie otwarte, tak jak powietrza pierwotnego w całości. Nie za bardzo, powiem szczerze, chce mi się czekać, bo to długo by zeszło. Musicie mi uwierzyć na słowo, no ale tak jest. Jeżeli macie jakieś pytania, tak jak zwykle w komentarzach, postaram się odpowiedzieć w miarę możliwości. Myślę, że filmik pomoże. Jak ktoś ma jakiś dylemat, to niech sobie obejrzy, zastanowi się. Jak już zamierza podjąć decyzję, niech będzie ona świadoma. Jak zwykle, jeżeli macie jakieś pomysły, potrzeby nagrania jakiegoś filmiku, dajcie znać w komentarzach. Ewentualnie proszę o subskrypcję, o wsparcie kanału. Będzie to dla mnie miły odzew z Waszej strony, że moja praca, mój czas poświęcony jednak się komuś przydał. Dzięki bardzo i do zobaczenia do następnego razu.